Powiedział. Albo i nie.
No powiedz.
<laughs> Nie wiem kto, naprawdę. Ja sobie robię.
Tak?
Mhm.
Myślałem, że wiesz.
<laughs> Ja bym wiedział to. Chłopie, od razu. Dawaj diaksy albo ban. <laughs> Od razu. Dawaj diaksy, albo powiem adminowi. Żygłem. Nie! To jest publiczny lasek. Wypierdalaj stąd.
No nie no, czek.
Wypierdalaj do mojego. <laughs>
Chwilę.
Łap. O, sadzonka, sadzonka. O, sadzonka. O, właśnie, żywopłot będzie miał.
Nie no, ja tak nie mogę.
<laughs> Widzisz. Co robisz? Zbijasz konia.
Krzywo będzie.
Ja chyba ten. Się przeziębiłem albo mam coś z pęcherzem, muszę jakieś tabletki wziąć, bo to. Co chwilę mi się lać chce.
To?
Co chwilę mi się lać chce, mi strasznie piecze.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Aha.
Nie, czekaj, ja pierwszym coś wziąć, jakieś tabletki.
Dziękujemy.
Albo kurwa, pierdolę, DW.
Buduję drugą wieżyczkę. Tam jedna jest, teraz tu, potem gdzieś tam. Po jaki przeciąg fajny zrobię. Kurwa, czego nic nie mówię? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Patryk, wróć do mnie.
A jest. Tyryryry. O fuck. Nie wiem, czy na tej wersji jest o wiele więcej potworków. Kurwa. Przypaliło się czy nie? Przypaliło. O, elegancko. Raz. Dwa. Kurde, jednego kobla przypalać. Zajebiście. A, trochę robisz, porobię. O jebany. O tak mnie? Kurwa. Co on kurwa? I można to wziąć? Kurwa, nie można.
Ciekawe, co on z tymi jajami robi, kurwa, że go tak pioko. Tak długo. <laughs> Kurwa mać.
Jestem.
O, jesteś. Co robię z jajami? Tak długo.
Nie, nic, ja jeszcze robiłem zobaczyć twoją reakcję.
No jasne, mhm.
No serio.
Mhm.
Opie.
Mhm.
Ja tak każdemu robię zawsze. <laughs>
Kurde, o, o.
Słuchaj, wyślę ci taki kontakt. Pogadasz z tym kolesiem i on będzie ci samo pierdolił. Bo ja to się od niego nauczyłem, czekaj, masz.
Ta?
No, masz tego. <laughs> On ci będzie to samo pierdolił zawsze. On ci będzie pierdolił albo o tym, że się ruchał, albo będzie ci pierdolił o tym, że mu rósł, albo będzie takie rzeczy pierdolił. Słuchaj, idę na obiad.
Nie, no, zostawiasz mnie. Na obiad, jasne, kurwa. Jaja go bolą, kurwa. Spirytus wyszedł. Tyryryry. Kurde. Dobra, to spotkamy się za chwilę. Zaraz zobaczycie, co dalej będzie się działo.
Crafting.
Dobra, fajnie, że jesteś, Patryk. Tak szybko zjadłeś obiad?
Nie, przyniosę sobie.
Aha. I co masz na obiad?
Ja przeważnie przy kąpie jem obiad.
Ale co, i co masz na obiad?
Co?
I co masz na obiad?
Grochówka.
Grochówka?
Mhm.
Ja pierdolę.
<laughs> Co, dobra jest.
Smacznego ci życzę.
Dziękuję. O kurwa, jakie gorące.
Potem ma się kurwa niezłe gazy, jak...
Co?
Masz potem niezłe gazy.
Gdzie? Po grochówce? Nie. Po grochu bardziej. Takim, wiesz, świeżym.
Ja zawsze kurwa jak zjem rosół, to mnie takie coś opęta kurwa, że... Sam nawet nie wytrzymuję, kurwa.
Mhm.
<laughs> A.
<laughs>
Kurde, zbieram kobla, potrzebuję na wieżyczkę.
Czekaj, wiesz co, bo tak się nie da grać, jak żrę obiad i będę ten. Co chwilę się muszę zatrzymywać, łyżkę i ten.
Aż taki dobry?
No hopie. To trochę za dużo kiełbasy. <laughs>
Ty masz, kurde, taki
Co?
podobny nick do tego, kurde. A Nice Skill, pamiętasz tego typa? Ty miałeś taki kiedyś nick, Nice Skill?
Nice skill, nie?
Kurde, masz taki podobny głos do niego. Taki, kurde.
Dobra, czekaj, ja idę. Ja na chwilę lognę, zjem ten zasrany obiad. I...
Nie, ale bądź tutaj. Opowiadaj mi jakieś różne fajne rzeczy, jakieś przygody.
<laughs> Niby jakie.
Z gimnazjum.
O hopie, trochę tego będzie.
No to dawaj, opowiadaj, mamy czas.
Od czego by tu zacząć? Kurwa. Bym się ulał.
Co?
Bym się ulał. <laughs>
Czemu?
Łapy mi się trzęsą od dzisiejszej roboty.
No opowiadaj.
Muszę sobie przypomnieć, bo to diabła tego będzie.
Twój przypał najgorszy, jaki był.
Najgorszy przypał w gimnazjum?
No.
Klepłem dziewczynę w dupę i ona mnie spoliczkowała.
Ta! <laughs>
<laughs>
Pierdolisz. Poważnie?
No. Ale w pierwszej gimnazjum nie byłem. Że ja to muszę kuzyna pilnować małego, bo u mnie jest.
A kto grochówkę robił?
Co?
Twoja mama robiła grochówę?
Mhm. Opie.
Masz, synu, grochowa.
<laughs> Dobra, ja idę na chwilę.
Nie, no zostań.
Muszę kuzyna.
Ale gdzie ty idziesz?
Kuzyna muszę pilnować cały czas.
Kogo musisz pilnować?
Kuzyna małego.
Ty masz dzieci?
No nie mam dzieci, ale to jest kuzyn.
Aha, <laughs> ale to jest kuzyn. Ty, a ten...
No. Cześć, idę.
Całowałeś się kiedyś z dziewczyną?
No.
Ta.
No, a ty nie?
Ale poważnie? A ładna była chociaż?
No, ładno nawet.
Ale... I co, dała ci?
Co, dupy?
No, nie dała.
Czy co? Nie. To było.
Paparepa, zbieramy kobla, kurde. Mam zajebisty kilof. Znów go jaja bolą i poszedł, kurwa. Do kibla. Kurde, nie starczy mi.
Dobra, idę na 10 minut.
Nie starczy mi kobla. Gdzie ty idziesz na 10 minut, to człowieku? Stary, co ty odwalasz? Gdzie ty będziesz szedł?
No, zaraz przyjdę, nie ma.
Ale gdzie idziesz?
No, nie wiem.
No właśnie, nie wiesz.
<laughs>
No zostań ty, weź mi ty.
No.
A ten, miałeś jakieś do czynienia z policją?
Co?
Do czynienia z policją?
No miałem.
Dawaj, opowiadaj, jak to było.
Był u mnie góral.
Góral był u ciebie?
No.
No.
Bo się okazało, że mieszka blisko mnie. I zaczął rzucać kamieniami w cmentarz i tam potłukł znicze, nie?
No.
I płytę, na grobę, płytę, nie? Tą.
No.
No i na drugi dzień policja do mnie puk puk. Zobaczyłam te odciski jego. Się pytają, czy znam taką osobę, bo ktoś potłukł właśnie na ten znicze na cmentarzu i płytę.
No.
No i wiesz, ja musiałem płacić, ale tam mój wuja się z nimi dogadał, nie?
A.
Musiał płacić 20 parę tysięcy za płytę.
I zapłacił czy nie?
No.
Zapłacił 20 parę tysięcy?
No. Ale góra, tam się dogadaliśmy i... A góral jak od mamusi się bał, nie?
Ja pierdolę. No.
Chłopie. Kazał nie mówić na głos. Bo go mamusia zerżnie. Bo wczoraj właśnie mówi, gadałem o tym.
Ale 20 parę tysięcy.
Dobra, ja spieprzam na chwilę.
Dobra, to czekaj, dodam Daniela. Dowiemy się teraz coś o nim.
No, super. Dobra, spieprzam.
A. Na razie drugi. Bierzemy drugiego członka drużyny DolinaCraft. Ciekawe, czy odbierze.
Pa, pa, ra, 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 ra.
No siema.
Cześć Daniel.
Cześć, co robisz?
Gram w Minecrafta, ty?
Aha, czekaj, ja gram w tego Grepolis, czekaj, po słuchawki idę.
Dobra. Co tam jakieś te wesele, czy co?
Nie. Zaraz tylko czekaj, to ogarnę.
Dobra, spoko. Kurwa.
No już.
A.
Co tam robisz? Minecrafta?
No, gram w Minecrafta, a ty? Gra Police.
Ja w grę... No, w Grepolis cały czas. No w końcu wiesz, mam, czekaj, już ci powiem ile punktów. 894.
A Ajona grałeś?
Dzisiaj chcę dobić do tysiaka. Ha?
W Ajona.
Nie.
Daniel, bo sprawa jest.
Mm. No.
Bo psy, policja do mnie dzwoniła, nie?
Mhm.
I pytałeś się, kto ukradł znicze z cmentarza. I to wszystko na mnie poszło, nie?
Nie wiem. <laughs> No.
I oni mówią, że jak ciebie sprzedam, to nic nie będę płacił.
Mhm.
Wiesz.
Wiem, że żartujesz. <laughs>
Ten, słuchaj, weź na Mike DolinaCraft, pokażę ci, gdzie będzie twój nowy pokój.
Mhm. Mhm, dobra, już. Czekaj, tylko Minecraft uruchomię. Za chwilę.
Twoja mama będzie na YouTube.
Czemu?
Bo jesteś nagrywany teraz, przywitaj się z widzami. Perererere.
Aha. Siemanko.
<laughs> Czekaj, to mam...
Serio nagrywasz?
Nie, żartuję.
Mhm.
Ty, Daniel, twój najgorszy przypał w życiu, jaki był?
Mój najgorszy przypadek w życiu?
No.
Że podbili mnie na Grepolis.
A nic nigdy złego nie zrobiłeś?
Autem gdzieś walnąłem, nie pamiętam gdzie. Bo jechałem prawie stówę.
A autem.
No bo prawie stówę jechałem.
A. A wierzysz w Boga?
No. No wierzę. A co?
To dobrze. To dobrze, wiesz.
No wierzę, wierzę, wierzę. Co niedzielę w kościele prawie.
A to dobrze, bardzo dobrze.
Mhm.
A to dobrze. Będę brał od ciebie przykład.
Też muszę zacząć chodzić do kościoła.
Kurde. Grasz w grę Police.
<laughs> Nie gram, nie gram, dawaj na serwer.
No już, czekaj, tylko Minecraft czy mi się uruchamia.
A całowałeś się kiedyś z dziewczyną?
No, już nie raz.
A masz dziewczynę?
No mam, nawet ci mogę zdjęcie pokazać, czekaj, dam ci linka zaraz.
O, stary.
Co?
No pokaż, ocenimy.
No już, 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 już. Czekaj, już. Bez pośpiechu. Kurde, czekaj, gdzie ja miałem tego linka? Tutaj, czekaj. Kurczę, zacina mi net.
Ciekawe, wyobrażam sobie już ją, wiesz? Sobie ją wyobrażam, jaka, no.
Czemu?
Jaka, no może.
A jak myślisz, ładne? To masz linka i sobie zobaczysz.
No zobaczymy, może.
Ładna. Naprawdę.
Taka murzynka.
Co?
Murzynka?
Nie.
Nie.
No zresztą zobaczysz.
A. Dobra, potem zobaczę po nagrywaniu. <laughs>
A serio nagrywasz?
Nie, nie. Ale zaraz zobaczę.
Mhm, spoko. Ej, a czemu gracze mogą używać itemków z Too Many Items?
Co?
Czemu gracze mogą używać itemki z Too Many Items?
Nie używają, co ty? Nie wiem. Nawet nie wiem, co to jest, ty.
No to jest taki mod, że masz wszystkie itemki na tym. To jest taki pasek z boku i to masz te wszystkie itemki.
Ale nie, ale ich nie można używać, to tylko jest pokazane. To tylko jest pokazane. Wiesz.
No a jak ja wziąłem jedną deskę, to mogłem.
Tak. Bo może miałeś w ekwipunku, bo może miałeś w ekwipunku, bo jak masz to samo w ekwipunku co na obrazku, to możesz to wziąć.
No kliknąłem na deskę i mogłem. Aha. Masz też Too Many Items.
Mhm.
Mhm. Masz ten niewidoczny włączony na Skype'ie?
No.
Mhm.
Niewidoczny mam.
Fajny napis na Skype'ie zrobiłeś, xdezerter.
Dziękuję. Też mi się podoba.
Mhm. Jak żeś go zrobił?
Nie, no zrobiłem. Też ci taki zrobić?
No jak chcesz, to możesz.
To ci taki zrobię.
Mhm.
Z gołą babą czy bez?
Tylko że pomarańczowy. Nie, bez przesady.
Okej.
Aż tak to nie. Czekaj, już weszłem.
Ale lagi mam.
Co?
Nie wiem czemu.
Góral nowy gracz? Coś on tu gra cały czas, co on tak? A, pewnie nick.
No nie wiem.
Gorol, a bo pewnie z dużej litery, nie wiem czy dużej litery, nie wiem, no, chyba miał.
Kurde. Pająk mnie chciał dednąć. I szkielet we mnie nawala. Dobra, weź mnie tepnij wtedy, jak chcesz ten.
Już, czekaj, poczekaj chwilę.
Mhm. Bo mnie szkielet nawala.
To możesz go zabić.
Wiem, mam miecza diaksowego.
No.
Mam hełm prot 2. O lol, ile tu ich jest? Zaraz dednę.
Ta.
Fuck.
Nie, no nie dednij.
Dobra, dednę.
Kurwa, spadłem.
Nie, już ich dedłem. No i znowu szkielet, kurde, muszę go dednąć, dobra. Dobra, już dead. Czekaj, ja mam diaksowy miecz. Odrzut 2, zmarnowanego 4.
Ale no.
Cienki, nie?
No czekaj, to wpisz TPA.
Mhm.
Oj. Co? Co ta muzyka u ciebie, jakaś dyskoteka, czy co?
Nie no, moja matka ogląda wesele.
Uważaj. A.
Mhm. Wiem, że to wkurza, ale co zrobić?
Nie, nie denerwuję, nie denerwuję, Daniel. Spokojnie, chodź tędy.
Mhm. Już. Czy nie mnie trochę?
Chodź.
Fajny skin masz.
Dzięki.
Ochrona. <laughs>
Ale patrz, ile tu jest, stary.
No. Wpisz mob kill. Mob kill.
Nie, nie, walczymy.
Aha, no dobra. Fuck.
Da się ich zabić. Oj, O kurde, sorry.
Kill. Dobra, nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Muszę sobie chleba żarnąć, bo zaraz życie się skończy.
Dobra, coś cię obroniłem.
Aha. Lol, no pająk. Zaraz dednę. Półtora serca. Jeszcze szkielet w złotym eku.
Oj. <gasps> Ty, no, ty też go biłem.
Dobra, to nic.
Kurde, sorry. Ale lagę mam, ty.
Mhm. Lagi mam teraz, dobra, spoko.
Cześć.
No wiem, też mam.
Dobra, jesteś.
Lol, i ten malutki zombie mnie bije. Ten malutki. Fuck, zaraz dednę przez tego, no.
Jesteś?
Kurde. No ten mały zombie mnie tu bije. Fuck. To malutki. No lol. Ciągle mnie deda.
Co kurwa, co?
Zombie malutki łazi za mną.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ty, bo tu są twoje rzeczy.
Tu u ciebie, w twoim domku.
Kurwa, pali.
Kurde, tu ich jest, ja pierdzielę.
O ja, cały czas dostaję baty, stary.
No fuck. I znowu mnie ten mały zombie będzie gonił.
Jesteś?
Weź jeszcze raz akceptuj, bo mi creeper ten. Póki na razie nie ma mobów.
Agnieszka kazała pismo wziąć, tam kocurku sobie włożyłem i tego dwa psy wziąć i pączki do.
Teraz nie.
Tak, no to nie rób.
Ja nigdzie nie idę.
No to jak chcesz, to ja ci powiedziałem.
Dobra. Jestem, już mnie gdzieś wysyłają. Nigdzie nie idę.
I dobrze, jechać ich. No ale ile tych creeperów, fuck.
Ale lag, kurwa. Idziesz czy nie idziesz?
Nie, stoję w miejscu, nie mogę się ruszyć, takiego laga mamy.
Ta?
Mhm. Czekaj, wyjdę z gry, wyjdę.
To czekam, czekam, czekam na ciebie.
No już
Ech,
No już opuścił lag. Tylko czekaj, niech to mnie zaloguje już, dobra. Niech znowu ten malutki zombie, no. Fuck. No i... Kurde, głupi zombie ten... Akceptację ten...
No a nie, to nie wejdę, bo mogą ci itemy zniknąć, jak pójdę gdzieś dalej, wiesz?
Naruszył. Wiem, wiem. Czekaj, gdzieś wyżej pójdę. Gdzieś ten zombie mnie nie dopadnie, o tu. Dobra, weź teraz. Ten malutki zombie, taki wiesz, nie?
Mhm.
Cały czas mnie gonił tutaj. No. Dobra.
Kurde.
Czekaj, zaraz wezmę miecz i ci pomogę. No jeszcze mnie no super, no. Fuck, wypier...
Dobra, ubieraj się.
Mhm. Z zombiaka mi wypadł ten napierśnik, ochrona przed pociskami 3.
O kurde.
Też go?
Nie, chodź.
Tylko tyle, że złoty.
Chodź ci pokażę.
Jaki ten serwer ma hosting? Ender Chest?
Kurde, chodź.
Mhm, się jaram.
O kurde, wpisz jeszcze raz.
Już.
Dobra.
Mhm. Okej.
Bierz.
Mhm.
I chodź do mnie. O to się wybudujesz.
Mhm.
Czekaj tylko. Pójdzie. Masz. Bijaj.
Tutaj obok ciebie.
No, bijaj.
Mhm. Tutaj?
Dobra.
To tu. Ten domek.
No No kurde, co jest?
Co, nie możesz wejść?
Dobra, już.
Mhm.
Dół jest mój, nie?
Mhm.
A drugie piętro może być twoje.
No dobra.
Tutaj się wybudujesz, nie?
Mhm.
O tu.
Mhm, dobra. Tutaj na tym tu.
No.
Tylko tutaj jest trochę za jasno i się moby spawnią.
To sobie rozjaśnisz.
Ale mam patyki. No mam patyki, dobrze. Mhm.
No.
O, już mam świeczki.
Dobra, możesz się pożegnać z widzami.
Mhm. Na razie.
A. Dobra.